Tak, no więc mamy <clears throat> Darktable 4.8.1. Ta wersja wyszła z trzema tak bardzo fajnymi, nowymi modułami, które nie są zbyt dobrze udokumentowane, albo chyba wcale jeszcze, jak do tej pory. To jest Color Equalizer. W wersji polskiej ten moduł się nazywa korektor koloru. Potem druga wersja, drugi moduł to jest Enlarge Canvas. To jest powiększanie obrazu. Też ciekawy moduł. I trzeci moduł to jest Composite. W polskiej wersji nazywa się Połącz. I ja się tym chcę zająć. A w ogóle zajmowałem się fotografią od zawsze. Do tej pory pamiętam zapach wywoływacza i utrwalacza jeszcze z okupowanej łazience jako mały chłopak. I ze zdjęciami zajmowałem się profesjonalnie również przez sporą część mojej, że tak powiem, drogi. Zajmowałem się po prostu fotogrametrią. Produkowałem i produkuję mapy, digitalne mapy trójwymiarowe ze zdjęć lotniczych i satelitarnych, gdzie mniej zwraca się uwagę na cienie, na różne inne subtelne rzeczy wizualne na fotografii, a bardziej na rzut środkowy, na dokładność rzutu środkowego, na geometrię analityczną i tak dalej. I to tyle wstępu i przechodzimy sobie do tego Darktable, do modułu Połącz. Ja wcześniej próbowałem RawTherapee. To jest bardzo podobny program z zupełnie fantastycznymi modułami również i możliwościami, o których przefajnie opowiada pan Jacek Plewa na YouTube. Zachwycił mnie tym programem, no ale z różnych powodów jednak Darktable mi odpowiada bardziej. W trakcie naszego spotkania być może uda mi się to jakoś bardziej opowiedzieć o tym. Także Jacek Plewa jest mistrzem, jeżeli chodzi, w odróżnieniu od całej masy gości, którzy opowiadają coś o tym, jak się coś robi na tych programach, ale nie potrafią utrzymać myszy w jednym miejscu spokojnie, a ich narracja wskazuje chyba na to, że mają kłopoty gdzieś tam z żołądkiem, gdzieś się spieszą. Ja będę opowiadał to w taki sposób, żeby moja narracja trafiała do ludzi o podobnym, powiedzmy, poziomie znajomości takiego manipulowania fotografią tymi programami, bo sam przechodziłem tą drogę i chcę po prostu niektóre rzeczy dość spokojnie i jasno wytłumaczyć, także przepraszam z góry fachowców i profsów od fotografii, że być może niektóre momenty okażą się dłużyznami, ale ja, tak jak powiedziałem, mam na celu pomóc ludziom, którzy są na początku tej drogi, zresztą tak samo jak ja. Więc tak, po lewej stronie dodajemy do biblioteki rolkę jakiegoś tam filmu, który jest już gdzieś na twardym dysku. W komputerze dodam tylko, że po prawej stronie jest możliwość ściągnięcia zdjęć bezpośrednio z kamery, która jest podłączona kablem USB. Także to są dwa różne sposoby i ja użyję tego. Dodam do biblioteki Darktable sobie rolkę, która gdzieś tu leży w tym katalogu. I tu go sobie zaznaczyłem jako połącz. O, tutaj mamy możliwości, żeby <clears throat> przy ściąganiu zdjęć ze twardego dysku sortować sobie, żeby nie nakładały się jedno na drugie, żeby na przykład ściągać tylko fotografię z typu RAW. No i teraz mam pięć zdjęć, które są gotowe do ściągnięcia do biblioteki już bezpośrednio. No i proszę bardzo. To są te. O, i teraz aha, i ten moduł w ogóle generalnie spełnia taką funkcję, która polega na tym, żeby na jedno zdjęcie podstawowe Ściągnąć drugie zdjęcie gdzieś tam, albo element drugiego zdjęcia i wstawić go do tego pierwszego. No i tym pierwszym zdjęciem to będzie dla przykładu to po podwójnym kliknięciu zdjęcie nam się ukazało w wariancie ciemnia. O, tutaj. Początkowo mieliśmy stół podświetlany, a teraz już jesteśmy w ciemni. Tutaj doszło do automatycznej korekcji tego zdjęcia w porównaniu z oryginałem. Tutaj w historii to możemy zobaczyć. Oryginał wyglądał mniej więcej tak. Natomiast po korekcji mamy ten oryginał przed sobą w tej formie. No i teraz co ja wymyśliłem? No wymyśliłem to, żeby na przykład tu na tej brzozie pochylonej umieścić domek dla ptaków. <laughs> Ten domek dla ptaków jest na drugim zdjęciu z zupełnie innej brzozy. No i spróbuję go tutaj zainstalować, no ale pierw muszę wywołać ten moduł połącz. Więc to się robi na dwa sposoby, albo tutaj wpisuję w pasku szukania po prostu nazwę modułu, albo ja już wiem, że on jest gdzieś tu w tej grupie modułów. No mamy tu połącz. Weźmiemy go, uaktywnimy. I teraz rzecz polega po prostu na tym, żeby zdjęcie z tą klatką dla ptaków wziąć, przycisnąć lewym klawiszem i trzymając go wprowadzić je tutaj. No i tutaj teraz pracuje nam program, który wczytuje tamto zdjęcie i go położył na tym zdjęciu numer 1. No oczywiście daleka droga do tego, żeby akurat ta budka wylądowała na brzozie z tamtego zdjęcia. No ale spróbujemy jakoś to zrobić. Otóż tylko dla formalności pokażę Państwu, że pod spodem jest, zmniejszyłem krycie i pod spodem jest to stare wyjściowe zdjęcie, a tu mamy, ja wrócę do 100% krycia, potem z tym kryciem dalej powojuję, ale to za chwilę. No, przede wszystkim zmienimy skalę tego zdjęcia i ja ją tutaj na tym suwaku mogę po prostu zmniejszyć do, no powiedzmy takiej o, coś takiego. Tak na pierwszy rzut oka konar tego O właśnie. Chciałem tylko Państwa uprzedzić, że jeżeli to pracuje tu, to <laughs> nie należy się bawić suwakiem, bo wtedy następuje interferencja poleceń i program zaczyna wariować. To zależy od pojemności komputera, od szybkości procesora, od pamięci i tak dalej. No nieważne. I teraz mamy po środeczku ten konar z budką. I co dalej? No więc Darktable nam tutaj podsuwa bardzo praktyczne urządzenie, mianowicie taki schemat i na przykład jeżeli chcę mieć zdjęcie te mniej więcej w tym kierunku, żeby zacząć jechać do tego konara, no to o, tutaj jeżeli nacisnę myszą, to nam przesunie to w lewo od razu, w niedalekiej bliskości tego naszego pochylonego drzewa. Teraz dalej mamy przesunięcia po X-ach i przesunięcia po Y-ach. No więc zrobimy go po Y-ach troszeczkę wyżej. Tylko uważam, że na to, że jak pracuję, żeby nie ruszać. O, pracuję, to nie ruszam. <laughs> I jeszcze ciut. O, coś takiego. A może troszkę niżej. Pracuję, to nie ruszam, tak. Żeby program się, że tak powiem, mówiąc kolokwialnie, wyrobił. I przesunięcie po X-ach zrobimy to troszeczkę, no oczywiście trzeba to trzeba to oczywiście w prawo przesunąć. Tu. No widać od razu, że osie zdjęcia tego drzewa na zdjęciu 1, które jest pochylone, nie pokrywają się z osią z tego zdjęcia nakładanego. Więc za chwilę, o, nareszcie. Za chwilę zrobimy jeszcze obrót.
No akurat się rozdzwonił na 12, także gdzieś tam w połowie go zamknąłem. I teraz chodzi o to, żeby obrotem pokryć nachylenie tego pierwszego drzewa. Ciut może chyba za dużo, jakiś taki jeden. Tak. Nie. Oż kurczę blade. No coś takiego. No dobrze. Mnie przede wszystkim chodzi o to, żeby Państwu pokazać mechanikę tego wszystkiego. Jak to w ogólnym zarysie działa. Na subtelności to sobie możemy później każdy z Państwa pozwolić. O! I jeszcze chyba troszeczkę go trzeba cofnąć do osi tego konara ze zdjęcia numer 1. Coś takiego. No, już, już, już. Dobrze. No to mamy tą budkę w miejscu, w którym założyłem, żeby miała być. No ale co dalej? No bo tutaj mamy teraz wyraźne krawędzie, które nam się odbijają wokół. I co dalej z tym zrobić? No więc kryciem tym poprzednim już nie będę nic manipulował, ale właśnie Darktable pokaże swój lwi pazur i zrobimy to maskowaniem. Uruchamiam tutaj w tym miejscu, na tej ikonce, funkcję maskowania, tak, tą prostą, najprostszą. I teraz zaznaczę sobie, powiedzmy, kółkiem. O, tutaj uruchomiłem kółko, tutaj jest kółko, elipsa, potem są jeszcze dodatkowe inne formy geometryczne. I tutaj kółkiem, powiedzmy, o, zaznaczę sobie miejsce, gdzie jest ta budka nasza. Jak to będzie się miało do reszty tła. No więc tą ikonką mogę zobaczyć, jak wygląda maska tak zwana maska wtapiania.
No ona sobie zupełnie nieźle wygląda, bo zniknęły nam te krawędzie tutaj, jak widać, wokół. One się po prostu, zdjęcie zostało wtopione w ten sposób, że rozeszło się, wtopiło się w tamto pierwsze. No więc jeżeli zamkniemy tą maskę wtapiania i no to mamy prawie no wszystko załatwione. No może ciut, ciut jeszcze jakiś taki, no ale nie chcę ruszać cholera. No, chociaż tutaj jednak jeszcze troszkę to chyba trzeba dopracować. Tutaj ten drugi okrąg, który kończy maskowanie, jest chyba za duży. Tak ja go troszeczkę zmniejszę tutaj tym przyciskiem. O, to wtedy będzie to wtopienie jest takie w miarę praktycznie już niewidoczne. No i spróbujemy to jeszcze raz otworzyć jeszcze raz. Tutaj jeszcze jest pod spodem drugi suwak krycia. Tu w tym miejscu. Jak ja go użyję troszeczkę, żeby troszeczkę zmiękczyć ten kontrast tego drugiego zdjęcia, no to będzie już całkiem, całkiem fajnie. Zresztą sprawdźmy to na, no załóżmy, zrobimy powiększenie 50%. To jest fajna funkcja, tutaj szybko to załatwia sprawy powiększeń. No i praktycznie siedzimy tutaj z tą budką zupełnie nieźle. No, czyli wracam do oryginału, jeżeli chodzi o wymiary zdjęcia, o dopasowanie z powrotem. Co jeszcze można sprawdzić migawką, jak to wygląda w połączeniu na przykład z oryginałem. Czyli zaznaczam sobie w historii oryginał i znowu naciskam sobie tutaj zrób migawkę, czyli mamy dwa zdjęcia do porównania. No i teraz naciskając oryginał pojawiła nam się Przepraszam, naciskając połączenie, pojawiła nam się tutaj taka oś pionowa. Po lewej stronie mamy końcówkę naszego zdjęcia, naszej pracy, a tu po prawej oryginał i zobaczymy. Tak to wyglądało w oryginale. Tak to wygląda w tej chwili. Jak to komuś się to podoba, to może to zrobić horyzontalnie, tu naciskając takie kółeczko. Zrobimy to o. Nie ma budki, jest budka. No i tym się wyłącza migawkę. O. I znowu połączenie na końcowy etap naszego modułu, którym żeśmy to po prostu zrobili. No i to wszystko. No i jakby coś, to chętnie poczytam komentarze. Poza tym no, to by było na tyle.